Wiesz, potrawa, którą się robi ze sercem, to ona daje tyle miłości, że leci nawet serce. A chcecie powąchać, że widzicie? Coś takiego muszę być.
Cześć kochani, jestem na festiwalu Indii w Polsce nad Bałtykiem i spotkałem tutaj bardzo niezwykłą osobę. Tak niezwykłą, że moja żona mówi tak, ten festiwal jest bardzo niezwykły, ale idź do namiotu pokazy gotowania i tam zobaczysz Karinę. I kiedy zobaczyłem, w jaki sposób to robi, to pomyślałem, muszę ją wam pokazać. Więc chodźcie teraz na dach mojego samochodu, tam stawiam telefon, tam przychodzi Karina i będziecie mieli okazję ją poznać. I słuchajcie, stało się, jesteśmy tutaj. Karina Leonte jest ze mną <laughs> na kanale Wege Konstruktor.
Cześć, cześć do wszystkich.
<laughs> No mega spontanicznie, nie? Się spotkaliśmy.
No właśnie, tutaj.
Po prostu spotkaliśmy się, słuchajcie, mega magicznie i mega spontanicznie, ale ja nie mogłem pozwolić sobie na to, żeby odpuścić taką okazję, żeby móc się z tobą spotkać i podzielić się, słuchajcie, na kanale z osobą, która gotuje tak jak wege Konstruktor w rozumieniu, że my to rozumiemy i chcieliśmy się z wami tym podzielić. Ale ja zacznę może od tego.
Tak.
Nauczyciel matematyki, mama i żona. Troszeczkę czytam z kartki, słuchajcie, bo wypisałem sobie te rzeczy, bo tego jest <laughs> tak dużo. Gwiazda mołdawskiej telewizji, osoba, która gotuje sercem, astrolog wedyjski, warsztaty dla kobiet.
Tak robię.
Co?
<laughs> Ja już, wiesz, ja słucham cię i już myślę, no, jak mam dużo czasu tego wszystkiego robić, no.
Powiedz co? <laughs> No właśnie, jak ty to wszystko łączysz w życiu? Jeszcze jesteś na festiwalu Indii, jesteś tutaj 2 miesiące.
Tak, przez 2 miesiące tutaj robię pokazy gotowania codziennie.
Codziennie, tak?
Codziennie 2 pokazy mam i gotuję kilka potraw.
I te pokazy na festiwalu Indii są za darmo, może każdy przyjść na nie.
Tak, ja jestem jakby wolontariuszem tutaj, wiesz.
Wolontariusz. Słuchajcie, festiwal Indii w Polsce nad Bałtykiem, czyli można cię zobaczyć na razie każdego roku.
Tak. Właśnie tak, tak.
Każdego roku. No bo tak, ja jestem z Polski, Karinka jest z Mołdawii.
Z Mołdawii. Nauczyłam się polskiego, dlatego tutaj prowadzę pokazy gotowania. <laughs>
I teraz słuchaj, bo Mołdawia i Polska to są kraje, gdzie no musimy sobie powiedzieć, że byliśmy wychowani w kulturach, gdzie jadło się mięso. I teraz ja chciałem zapytać na kanale tak prosto z serca, bez żadnego owijania, co było u ciebie taką przyczyną do tego, że powiedziałaś, że zmienisz swoje życie, że przestałaś jeść mięso i czy to miało wpływ na twoje życie?
Tak jest. Mhm. Tak, na pewno miało wpływ, dlatego że to ja zrobiła z powodu największej było zdrowie, że kiedy byłam w ciąży, to ja myślałam tak. Kiedy była sama, to można zjeść coś, nie ma problemu, a teraz taka odpowiedzialność czułam zawsze. No i powiedział, trzeba coś wymyślić, jaką dietę wegetariańską. Ale to naprawdę wpływ bardzo miał na mnie jeden przyjaciół. Wiesz, to ja jestem nauczycielka jeśli nie tylko matematyki, a też uczyłam, tylko nie wiem, jak to powiedzieć po polsku, counter. Do you know what is this? Osoba, która liczy pieniądze w firmie.
I don't know. Mhm.
Wiesz, który tak ma, robię takie, wiesz, dokumenty i pieniądze, balans robię. Jak to się nazywa?
Księgowa?
Księgowa właśnie, tak.
<laughs> Słuchajcie, księgowa.
Tak, <laughs> tak, że to jest, tak.
<laughs> Księgowa. Zaskoczyła wege konstruktora.
<laughs>
<laughs> Nie wiedziałem. <laughs>
To drugie, że mam zawód. Pracowałam nawet w firmie.
O, i pracowałaś i liczyłaś te wszystkie słupki.
Tak, robiłam. <laughs> I to wiesz, to nie jest bardzo interesujące, dlatego dwa lata.
Słuchajcie, wszystkie księgowe, które są na kanale, Karinka mówi, to nie jest bardzo interesujące.
Tak, nie jest, przepraszam.
<laughs>
<laughs> Dla mnie. No i wiesz, i potem to uczyłam drugich innych osób te nauki.
Mhm.
Tak, uczyłam. Wiesz, jakby nauczycielka tego też byłam.
Czyli od razu poczułaś, że jesteś nauczycielem, w jakimś sensie takim, że od razu uczyłaś.
Tak. No właśnie. I jeden student, mój student, to on, wiesz, już miał dietę wegetariańską i powiedział mi, że to wiesz, to tyle energii masz wtedy, kiedy masz taką dietę, że ja, wiesz, byłam zaskoczona i chciałam spróbować.
Okej.
I to był dla mnie tak, wiesz, eksperyment.
Mhm.
A tak mi podobało, że potem już przez 15 lat do tej pory jestem wegetarianką.
Super, czyli można próbować wegetarianizmu na zasadzie eksperymentu.
Tak.
Poleciłabyś to?
Tak, poleciłam zrobić w taki sposób, że to łatwiej, wiesz, wtedy nie masz takiej zasady, że ja będę wegetarianką przez nie wiem ile tam lat, że mam zasady, nie.
Tak.
To był eksperyment dla nas, więcej dla mojego męża, że powiedział, ja by chciałam, ty nie chcesz.
No właśnie, jak mąż na to zareagował?
I mąż tak zobaczył, no na ile czasu? Ja myślę, no 2 miesiące zrobimy. Tak zrobiliśmy. A wtedy on powiedział, no ale fajnie się czuję, dawaj więcej. No i tak już przez 15 lat, wiesz.
Okej. Okej. Ja po prostu miałem bardzo podobną drogę z moją żoną.
Ale
Bardzo podobną i właśnie myśmy też równo jakby spróbowali, więc no nie wiem, możemy razem polecić?
no <laughs> tak!
<laughs> No dobra, czyli razem z Kariną polecamy
Taki sposób.
taki sposób, taki sposób.
No. I wiesz, i potem ja już urodziłam córkę i ona ma teraz 15 lat i ona nigdy nie jadła mięso. I właśnie To na zdrowie bardzo ma wpływ, że nie, ona nie zna, co to jest doktor. Nigdy nie była. No tak, wiesz, może nie jest zasada, tak to później, nie wiem, jak to się mówi u was w Polsce.
Niech tak będzie.
No tak, ale to fajnie tak było, wiesz, dużo energii masz wtedy, dużo możesz robić. Jak ja widzisz, ile robię. A chcecie powąchać, że widzicie? Coś takiego muszę być. Teraz będziemy to smażyć na patelnię. Nie. Yoga <laughs> i to wszystko.
No ja widzę, ja widzę.
Że mam czas tak na to, na wszystko mam czas, energii na to i mam w serce jakby, jak to powiedzieć, tak się chce, wiesz, dużo robić z ludźmi, nawet się spotkać, takie robię warsztaty, gadam, uwielbiam to wszystko.
Jest... Mhm. Robisz warsztaty w Polsce czy w Mołdawii?
W Mołdawii, Mołdawii.
W Mołdawii. A myślisz o tym, żeby w Polsce zrobić warsztaty?
To tak, może marzę o tym, dlatego że nie wiem, trzeba nauczyć się lepiej mówić po polsku, wtedy może być, a już ludzie polskie bardzo mi są takie, wiesz, bliskie, dlatego że miałam już tyle pokazu gotowania tutaj i oni są tak, wiesz, podobni jak ja jestem.
Mhm.
Ja zobaczyłam, że to jesteśmy tak, wiesz, połączeni.
Tak, tak.
No i rozumiem, wiesz, ludzi, no.
Ludzi. No ty wydałaś książkę.
No.
Myśmy jej nie zabrali, ale za chwilę ją zobaczycie.
<laughs>
<laughs> Albo teraz widzicie, jak wygląda ta książka właśnie, bo ja dostałem od Karinki taką książkę z autografem.
Tak. Tak.
Także mam piękny autograf, bo książkę wydałaś w języku polskim.
W polskim języku możesz się wyobrazić, chciałam po mołdawsku, nie zdążyłam.
Dla mnie to jest niesamowite, że ta książka, słuchajcie, ta książka jest po polsku.
Niesamowite.
Link do tą książkę można kupić w internecie od ciebie.
W internecie, tak, tak, można.
Wrzucimy link, dobrze?
Tak, dobrze, okej.
Zgodziła się, więc link będzie pod... Słuchajcie, ja książką jestem zachwycony. My z żoną obejrzeliśmy książkę, przeczytaliśmy, jak są zrobione przepisy i powiem ci szczerze, że ja nawet miałem taką małą zazdrość w sercu, ale taką pozytywną. Mówię, że robię sobie kanał Wege Konstruktora. Mówię, i ktoś zrobił książkę taką, którą ja chciałem zrobić. <laughs> Więc szczerze, słuchajcie, mojej książki nie ma, ale polecam książkę Kariny, bo ona naprawdę napisała to tak bardzo z serca. I wiesz co, ja tutaj płynnie, bo oczywiście zaczęliśmy rozmawiać i pytania już mi się pomieszały, ale ja bardzo płynnie przejdę do tego, o co chciałem ciebie zapytać.
Mhm.
O gotowanie sercem. To jest tak, jak człowiek widzi obraz i odbiera jakieś emocje, widzi piękny spektakl, który właśnie teraz się odbywa tutaj obok nas na festiwalu Indii i czuje te emocje. To co byś powiedziała o gotowaniu? Czy twoje nastawienie, czy to dla kogo gotujesz, czy to ma znaczenie, czy to nie ma, czy tylko składniki, tak?
To ja zawsze tak mówię, że najważniejszy składnik do wszystkich potraw to jest nastrój i to dobre serce.
Energii, który włożysz do garnika, to jest najważniejszy składnik. Kiedy nie masz takiego nastroju, to wtedy już lepiej nie gotować.
Lepiej nie gotować.
Nie gotować, dlatego że potem ta potrawa może być, może ona będzie smaczna, wiesz, na języku, tylko do serca nie pójdzie. A wiesz, potrawa, którą się robi ze sercem, to ona leci nawet serce. To ona daje tyle miłości, że po prostu człowiek się robi szczęśliwszy.
Ja zawsze u mnie na kanale, jak gotuję, to wiesz co robię? To biorę tak i wysyłam widzom zawsze takie sobie, wyślij im serduszko.
<laughs> Serduszko! No!
<laughs> Słuchajcie, serduszko dla was.
<laughs> Serduszko dla was, moi drodzy. <laughs>
Serduszko dla was, żebyście wiedzieli, że gotowanie to nie tylko składniki, to również serce.
Tak.
Myślałaś o takich warsztatach gotowania sercem właśnie, żeby zrobić, przyznam szczerze, ja myślałem i planuję je zrobić, ale świat jest ogromny i planujesz w Polsce zrobić takie warsztaty?
Mhm. Tak, chciałam by, dlatego że w Mołdawii ja już przez 10 lat prowadzę takie, wiesz, kursy.
Mhm.
Na przykład 10 takich lekcji jakby, tak, seminarium, nie wiem jak to powiedzieć, no.
Mhm.
I od początku do końca ty nauczysz się chleb robić, zupę, pieczywo, wszystko, przekąski, wszystko, sosy. To tak masz 10 lekcji takich i wiesz, już po 10 lekcji już czujesz się, że o, ale fajnie, to wegetarianizm nie jest tak trudno.
Nie jest tak trudne.
Nie jest trudno, można po prostu spróbować, wiesz, i wiesz jak gotować obiad, kolację i super.
A u ciebie było pierwsze gotowanie czy wegetarianizm? Czy już
Nie, wegetarianizm i za rok, tak, ja byłam taką, wiesz,
u mnie też. Zainspirowana.
zainspirowana, że nie mogłam to wszystko trzymać do siebie tylko. Ja już do gości, potem goście i przyjaciele powiedzieli, tak, wiesz co, a zrób tak jeszcze jeden raz dla nas choć dla nas. Naucz nas, jak to się gotuje.
Mhm.
No właśnie ja tak zaczęłam. Na pierwszy raz dla przyjaciół, potem drugi raz i potem oni jeszcze osoby, jeszcze i już 10 lat, gotuj, gotuj, no.
Gotuj, gotuj. Gotuj, gotuj. No tutaj na festiwalu ja wam wrzucę kilka przebitek właśnie, jak Karinka gotowała, także zobaczycie. Ja zauważyłem, że ty jesteś showmanem, że lubisz stać na scenie i...
I to gadać i kontaktować z publicznością. Ja uwielbiam, wiesz, żeby jakby oni też gotowali.
Mhm.
Wiesz, nie tylko ja tak pokazuję i taka jestem poważna, wiesz, coś tam robię w garnku, wiesz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja lubię, żeby oni też jakby Brali udział w tym, wiesz.
W tym, tak.
Dlatego ja pytam, a jakby wy soli dodali? <laughs> Wiesz, jakby my razem wszystko to gotujemy. I to ja cały czas sprawdzam, a macie dobrą energię teraz? Że teraz gotujemy, a to ważne, to ważne.
To jest ważne, słuchajcie.
No i to tak ja robię. Uwielbiam, uwielbiam gadać, uwielbiam kontaktować. Lubię ludzi po prostu i to wszystko.
Nie, to jest właśnie niezwykłe, ten kontakt z publiką.
Pachnie orzechowo. Podoba Wam się ten zapach? Cynamon, cynamon do sosów. Najważniejsze. Nieziemsko.
Ja byłem pierwszy raz na takim pokazie, słuchajcie, gdzie po prostu mówiąc takim językiem młodzieżowym albo rockowym, zażarło. Zobaczcie teraz, że to po prostu, że ludzie jedli Karinie z ręki. I ja mówię, to jest niezwykłe, to co robisz jest niezwykłe i dlatego ja tak bardzo chciałem, żebyśmy się spotkali tutaj po prostu na chwilę, bo słuchajcie, my się mijamy gdzieś na festiwalu Indii i znamy się po prostu z przelotu cześć, cześć, a tutaj nagle okazało się, że tak, robimy nagle wspólną gdzieś rzecz na platformie gotowania.
Dziękuję. Robimy to wspólnie, no, współpraca.
Dlatego ja w ogóle tym odcinkiem chciałbym zachęcić wszystkich, żeby zrobili jedną potrawę. Co ty na to?
O, super.
Taką na przykład jedną potrawę albo z twojej książki, jeśli mają, albo z mojego kanału.
No, tak.
Zróbcie jedną potrawę.
Super.
Napiszcie w komentarzach, jak zrobiliście.
Na pewno będzie smaczne.
<laughs>
<laughs> Widzicie, tutaj jest festiwal Indii, przechodzimy, także na pewno będzie smaczne, no nie?
Tak.
Ja sobie, słuchajcie, przełożę jeszcze karteczkę, no nie? Bo mam jeszcze takie jedno pytanie. O, rozbiłem się teraz.
No.
Słuchajcie, wszedł matura i tutaj nagle popłynęła mi myśl i zrobiło się.
<laughs>
Powiedz mi, gdzie ktoś chciałby umówić się z tobą na kurs, na spotkanie, czy w Polsce jest taka możliwość, czy jeszcze nie? Gdyby ktoś chciał uczestniczyć w takim kursie, albo czy robisz online, czy masz stronę,
Online. Mam już takie, wiesz, experience,
doświadczenie?
doświadczenia, jak to robić online kursy nawet.
Mhm.
Robiłam, chleb uczyłam tak ludzi przez pandemię, wiesz, nie mieliśmy możliwość.
Mhm. Okej.
No ja robiłam tak, wiesz, taką grupę coś w internecie, przez Zooma ja robiłam.
Mhm.
I razem gotowali, każdy w swoim domie, robił taki chleb, tak.
Wow.
Potem podawali, wiesz, do jaką grupę w Messengeru podawali, każda kobieta podawała swój chleb, jak to wygląda w końcu, tak? I było po prostu fajnie. A tak, żeby zrobić to teraz w Polsce dla mnie, to wiesz, tak, jak to się nazywa, Boże, to słowo.
Chodzi o to,
Nie, nie.
że trudno jest to zrobić, tak?
Tak, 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 tak.
Że trudno jest to zrobić w Polsce, no nie?
Tak, na teraz tak.
No tak, bo to jest kwestia wynajęcia lokalu. Ja sam się z tym borykam, słuchajcie, bo myślę o tym, jak zrobić kurs, chciałbym, żeby miał cenę możliwie taką, żeby był dostępny dla wszystkich, a tutaj się okazuje, że sala kosztuje 1000, produkty 1000 i się okazuje, że musisz powiedzieć, że za kurs bierzesz 500 i wtedy przyszlibyście na kurs do Karinki <laughs> za 500.
Tak. No. O, tak. Właśnie. No właśnie, to
Ja bym przyszedł, więc kto wie, może kiedyś razem zrobimy jakiś kurs w Polsce i wtedy zrobimy go za 600.
tak.
<laughs> Wtedy go zrobimy.
<laughs> Mamy tak plan już teraz.
Tak, wtedy go zrobimy za 600.
<laughs>
To co, zapraszamy ludzi na festiwale indii, bo ja postaram się ten odcinek możliwie szybko złożyć i wysłać do internetu.
Dobrze.
Ja myślę, że spotkamy się jeszcze na moim kanale, jak zabiorę kamerę, bo no powiedz, my teraz na dachu samochodu mamy...
Właśnie, to teraz robimy w takim sposób.
Musieliśmy kreację wyzwolić.
<laughs>
Słuchajcie, tak jak w gotowaniu.
Nie masz czego w kuchni, w lodówce.
No właśnie.
I coś wymyślisz, trzeba wymyślić coś.
No właśnie, nie masz czegoś w kuchni i co robisz wtedy?
No, wtedy myślę, że ja teraz zrobię coś, nowy przepis. Ja tak zawsze mówię.
No, no, no.
Na przykład miałam taką, wiesz, sytuację, tutaj nawet, nie pamiętam, w Kołobrzegu gdzieś, nie miałam jednego składnika, a to ważny składnik był, wiesz. I ja tak, wiesz, stoją ludzie, tak czekają na mnie, a ja tak powiedziałam, patrzę na nich. I co myślicie? Teraz zrobimy nowy przepis. Wiesz, to taka była, wiesz, taki, wiesz, na początek żart. A to udało się w końcu, udało się i było tak smaczne i teraz mam nowy przepis.
No, no. Udało się. A to jest super, bo czasami jest tak, że nie mamy czegoś w domu albo mamy tylko kilka produktów i musimy...
<laughs>
Masz też tak, że musisz uruchomić taką kreację, że a teraz nie mam na przykład masła klarowanego, a ja słyszałem w ogóle ciekawostkę, że w Mołdawii, słuchajcie, nie ma masła klarowanego.
Tak. No. Nie ma, nigdy nie było w sklepach, nie ma. Ludzie nawet nie wiedzą, co to jest masło klarowane. Dlatego ja zawsze mówię w telewizji, że masło klarowane to jest najlepszy tłuszcz do smażenia, polecam. I sama gotuję go w domu.
Tak, on jest najlepszy, to jest prawda.
Tak, oczywiście.
Ale tak samo w Polsce ludzie nie znają asafetidy.
Ostra jest przyprawa, wiesz. Moi drodzy, do potraw się dodaje tyle. Tylko do kotlet się dodaje jedną łyżeczką płaską. Też na zdrowie, do trawienia i bardzo smaczna jest ta przyprawa. Asafetida się nazywa. Tutaj w tej książce dużo jest napisane o tej przyprawie, moi drodzy. No właśnie, tutaj. Zobaczcie proszę. Asafetida.
Tak, widzicie? Asafetida. Także polecam. Taka puszka u Was kosztuje 8 zł. No.
Bo byłem na twoim pokazie i widzę, że zaczęłaś od tego, że jest asafetida, bo ja kocham asafetidę. Na kanale widzicie, że też jest w filmach asafetida. Używasz asafetidy.
Tak, uwielbiam, używam do wszystkiego, dodaję nawet.
Ja też uwielbiam. Ja też do wszystkiego, tylko do sernika nie dodawajcie.
Tak, i do herbaty nie. <laughs>
Asafetidy. To co, widzimy się pewnie następnym razem przywiozę kamerę. Nie będzie to tylko telefon. Słuchajcie, telefon na dachu samochodu i gwiazda mołdawskiej telewizji, która zgodziła się, uwagę konstruktora na kanale na wywiad. Bardzo Ci dziękuję.
Ja dziękuję Ci bardzo.
Piąteczkę przybijesz?
<laughs> Dziękuję Ci bardzo za to, to było niesamowite, wspaniałe.
Także również serduszko wyślemy dla wszystkich.
Tak.
Trzymajcie się, pa pa.
Trzymajcie się, pa pa!
Ja skosztuję. Słuchajcie, wdecha.